Można sobie wymarzyć lepsze miejsce na spędzanie wolnego czasu i odpoczynek po pracy? Wędkarstwo to nie tylko hobby, to także właśnie niekończąca się motywacja do wyjścia z domu. Nieważne, czy o poranku, czy o zmierzchu. Ważne, żeby można było choć na chwilę przenieść się w zupełnie inny świat. Tak głęboko, jak potrafią to tylko goniący za swoim hobby właśnie wędkarze.
Te małe rzeczki, nieodkryte, niedoceniane i rzeczywiście nie imponują swoją wielkością czy rozległą taflą wody, ale imponują zupełnie czymś innym, czymś bardzo ważnym. Imponują swoją dzikością i surowością. Nawet z pozoru ta niewielka, mała rzeczka ma ogromny wpływ na ekosystem, który tutaj się znajduje. To ona zasila pobliskie tereny w tą życiodajną wodę.